Rozegraliśmy ostatni już mecz kontrolny. No nie możemy być zadowoleni z wyniku, przegraliśmy tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o, o, o pewne elementy, no ciągle nam brakuje tutaj, jednak, jednak przydałby się jeszcze je-, jeden mecz kontrolny, dlatego że pod koniec meczu już, już pewne zagrania się zazębiały, natomiast tak do pięćdziesiątej minuty to, to różnie wyglądało. Na pewno też wpływ na, na tą naszą grę miała mm, nieobecność zawodników mm, i, i troszeczkę żeśmy się tu męczyli, ale, ale no myślę, że ten tydzień pozwoli nam przygotować się do ligi w sposób właściwy.